Cześć wam, zapomniałem mikrofonu wziąć z domu. No i poza tym bateria się w nim wyładowała, bo ostatnio nagrywałem, to strasznie jakiś ten dźwięk był. Dzisiaj mam trochę odsapnięcie od lasów. Jestem w lesie, ale e, robię dla gminy Stawiguda i dla powiatu Olsztynek. Będę robił dzisiaj drogi. E, pewnie zastanawiacie się, dlaczego zapiszczała. Jak ręczny zaciągnę, pewnie w większości maszyn tak jest, jak ręczny zaciągnę, wcisnę bieg, nie pozwoli jechać, bo jest ręczny zaciągnięty. Ale to taka mała uwaga, informacja. W gminie Stawigudzie będę miał do zrobienia około dwudziestu, dwudziestu paru kilometrów, nie więcej. No szkoda, kurczę, że tego mikrofonu nie mam, bo nie wiem, jak ten dźwięk będzie ściągała kamerka. No ale jak będziecie chcieli coś usłyszeć, to i tak pewnie usłyszycie. No i została mi jeszcze jedna droga do zrobienia na do zrobienia na, na, na powiat Olsztynek. Będzie droga strasznie twarda zapewne. Wczoraj u nas padało i robiłem też dla powiatu jedną drogę. Gdzieś tam pewnie filmy wstawię. Będzie bardzo kiepski dźwięk z tego, z tej kamerki. Albo był już ten filmek. I też robiłem właśnie taką drogę z twardego tłucznia. Ale w miarę jakoś to szło. Tylko że wczoraj to fakt faktem padało. Dzisiaj to kurczę jest już, słońce świeci i już znowu się pył robi. Ale może jeszcze gdzieś tam tej wilgoci trochę w tej drodze będzie, może troszeczkę lepiej ona pójdzie nam.
Tu w tym miejscu zawsze się duża dziura robi. Ja już tutaj troszeczkę tą drogę poprawiłem kiedyś, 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 kiedyś zacząłem walczyć z tą dziurą, ale patrzę, że nadal wychodzi ta dziura. Piorun skaka, trzeba będzie powiedzieć dla pana drogowca ze Stawigudy, żeby materiału tu przywiózł i dosypać trzeba będzie, bo tej dziury nigdy nie mogę zasypać. Też jak ją zasypię, to zaraz znowu wychodzi. Chyba trzeba jakiegoś materiału tutaj wsypać tu. Ale to dopiero na wiosnę. Teraz się pewnie kasa kończy, bo też kilometrów z dróg poucinali. Zawsze było tak około trzydziestu, teraz około dwudziestu będzie, dwadzieścia parę kilometrów. Rozmawiałem dzisiaj z nim, to mówi, że już tam drogi, że parę dróg odeszło, bo mówi, nie ma sensu ich ruszać, jak wyglądają dobrze. Nie wiem, czy nie ma sensu, bo zawsze jest lepiej, jak to się drogę przerówna, to nawet na zimę, jak ona zostanie, to zawsze to jest lepiej zrobiona ta droga i później na wiosnę trochę jest mniej tych dziur i to jakoś lepiej się tak to wszystko równa. Ale pierdziele trzy po trzy. W lasach też będę miał jeszcze dodatkowo gdzieś koło dwudziestu kilometrów, tam chyba trzy cztery nadleśnictwa będą miały jeszcze do równania drogi. No i żeśmy wozili teraz, tak jak wcześniej w filmiku było, e, żeśmy wozili półtora tysiąca ton e, materiału. Ale to materiał będziemy tylko wbudowywać i tam więcej nic nie będzie równane, ani wałowane, ani równane. Tylko materiał będzie wbudowany w drogi. No i tak chyba głównie na parkingi też to będzie szło, no ale to tam nie wiem dokładnie, jak to będzie wyglądało z tego, co, co, co ja posiadam te informacje. Ale to się wszystko okaże w planie, jak to będzie wyglądało. Jest pierwszego października dzisiaj, film pewnie będzie dopiero gdzieś koło listopada. Bo jakoś tam mam chronologicznie poustawiane te filmy swoje. Przygotowane już na następne, żeby nie było jakichś tam przestojów z tymi filmami. To sobie przygotowywuję te filmy jakoś tam i wrzucam już na YouTube'a i one tam sobie czekają na piątek na godzinę osiemnastą, żeby się pojawić. Jeśli chcielibyście więcej filmów, na przykład ze dwa w tygodniu, to prosiłbym, żebyście dali w komentarzu odzew. Jak tam będzie jeden czy dwa komentarze, no nie będę, no przykro mi bardzo, ale nie będę zwracał na to uwagi, ale jak będzie powiedzmy tam kilkanaście komentarzy, żeby wstawiać po dwa filmy, no to, to będę się starał tak robić. Nie wiem, czy tyle materiału będę miał na to, żeby tyle filmów wstawiać, no ale będę się starał robić i pokazywać wam to, jak ja robię.
Równiarka tu w miarę na tej drodze ma lekko. To nawet przedniego napędu nie zapinałem, bo niepotrzebne mi tu wicie w kabinie. Ostatnio w ogóle przestałem jeździć na przednim napędzie. Coś wyje ten napęd, nie wiem, o co chodzi. Filtry wymienione, pompa się nie mieli, bo nie ma w filtrze opiłków. Ale jakoś tak wyje, tak jak gadałem z serwisantem, to mówi, że te maszyny tak mają po prostu i to tak jest. Jedno pytanie do kolegów. Ja też tam zapytam się na forum, o co chodzi. Znaczy o co chodzi, to nie o co chodzi, tylko pytam tak czystej ciekawości. Dla mnie tylko i wyłącznie to, że jak maszyna mi... O, drzewo leży. Ha! Jak maszyna mi przechodzi z drugiego na trzeci bieg, to mam strasznie mocne, mocne szarpnięcie. Gadałem z serwisantem, serwisant powiedział, że tak jest, bo wtedy ona przychodzi z niskiej skrzyni na wysoką. No tak, okej, spoko. Tylko czemu tak na przykład nie ma, jeżeli jadę na dwójce i na przykład przebiję ją na czwórkę i tego nie zrobi, i nie szarpnie mi maszyna. To tak też kurczę chyba nie do końca tak jak to mówi serwisant. Ale ambaras, dobra, trzeba to jakoś chyba pchnąć trochę, żeby to z drogi zeszło. No kurwa, nie wiem, czy to pchnę. Nie wiem, czy to dam radę pchnąć. Żeby się zaraz w lampę nie wbiło. No gdzie stajesz, cholerstwo? Nie, chciałbym sobie lampę wybić. O, jakoś. Jakoś tak. Coś z tego będzie. Te gałęzie wypcham, bo mi to nie jest potrzebne na drodze. O, gdzie się tam... U nas tu dosyć dobrze wiało. W zeszłym tygodniu, w piątek. Tak, w piątek. W zeszłym tygodniu do, dobrze, dobre tu wichury mieliśmy, znaczy wichury, no wiatry takie mocne w miarę. To widzę, że właśnie coś tu pozostawało po tych wiatrach.
No dobra, posprzątane, jedziemy dalej. Trochę liści, ale to liście mi nie przeszkadza. Jeszcze to wypcham. Cholerstwo. Nie, też to nie jest tu potrzebne w drodze. Jakaś kubka ziemi była. Tu pod tą drogą jest geoszmata położona, geo, geowłóknina, czy jak to tam się nazywa. Już ją trochę wyciągnąłem ostatnio, jak robiłem. Ciemno się robi. O, i tu się kończy droga. Zejdziemy do asfaltu. Zostawimy taką małą kubkę.
Tam jest obwodnica, a tu gdzie te domki są, to jest ta droga. To jest kawałeczek dosłownie ze sto metrów, niecałe sto metrów nawet. I tam pod wiaduktem będę musiał przejechać, a żeby do wiaduktu się dostać, to muszę tam, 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 tam daleko jechać. No dobra, dziękuję panowie i panie, jeśli takowe są, za oglądanie. Znośnego tygodnia. Pozdrawiam.